Witajcie z strony Lego Karol Studio i ogólnie postanowiłem zrobić takiego vloga. No tutaj na tym kanale pojawiały się chyba kiedyś tam czasami jakieś były vlogi, ale to bardzo rzadko. Chciałem trochę ożywić ten kanał, o. A poza tym dzisiaj jest mega ciepło. Znaczy mi się chciało wyjść właśnie z domu i coś nagrać. Tylko niestety Adam ci się nie chciało i muszę niestety coś sam nagrywać. Dlatego jest też ciężko z tą kamerą, bo ogólnie nasza kamera, którą zawsze nagrywaliśmy, się zepsuła. I nagrywam jakąś zastępczą, dość słabą. Nawet nie mam podglądu, nawet nie wiem, co nagrywam aktualnie. Nie wiem, czy, czy dobrze nagrywam swoją twarz, więc nie dziwcie się, jak będzie coś czasami źle nagrane. A dobra, no to aktualnie w sumie postanowiłem iść do sklepu, może kupić coś do y, kamery, nie wiem. Oglądajcie po prostu vloga, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. E, zapomniałem dodać, że jeszcze w tym vlogu e, odpowiem na wasze e, dość mega, e, bardzo częste pytanie, czyli e, kiedy e, Lego i w sumie czemu skończyłem z Lego, no. No to później powiem w vlogu, tylko teraz <laughs> oczywiście, żebyście zostali jeszcze chwilę, nie skipowali, mam nadzieję. No to jeszcze coś będę przedłużał. Dobra, zbliżamy się do celu, jak widzicie, proszę państwa. To jest tu. To jest taki piękny zoom w tej kamerze. Jest szok, widzicie? Taki piękny. No, no to idziemy. Słuchajcie, słuchajcie, patrzcie na to przejście, no. O, o kurde. Dobra. To było takie najprostsze przejście, jakie da się zrobić. Ale jesteśmy, jest, jeszcze jest wiatr. A w tej kamerze nawet mikrofonu się nie da podpiąć, więc przepraszam za wiatr. Dobra, tu powinien być mniejszy wiatr, bo jesteśmy w otoczonym w tym miejscu zabudowanym. Dobra. Kupiłem konfetti, w sumie nawet nic nie miałem kupować, ale może specjal nagram na Karol Studio Films, bo dawno nie było w sumie. O kurde, Mission Hard. Dobra. Ogólnie znajdujemy się aktualnie w lasku. Już jestem daleko od tej galerii w sumie, bo myślałem, że w lasku będzie fajnie nagrać tą najważniejszą część filmu, czyli główny tytuł tego filmu, wiadomo, żeby przyciągnąć widzów, o ile ktoś jeszcze jest na tym kanale. W sumie nie wiem, to jest dość krótki vlog, bo po prostu nagrałem wstęp, jak wchodzę do sklepu i jestem w lesie. <laughs> Streszczenie odcinka. Dobra, wydaje mi się, że to będzie idealne miejsce. Co jest, kurde? Boże, co za ludzie, śmieci zostawiają. Patrzcie w ogóle na to. Nawet tu jakieś tamy zrobili, kurde. Albo bobry, albo ludzie. Yy, tu chyba będzie idealne miejsce. Bo będzie mi najlepiej kamerę postawić, bo nie mam statywu ze sobą. Dlatego będę musiał o drzewo oprzeć pewnie. Dobra, chyba się nagrywa, tylko nie wiem, czy będzie mnie widać, ale zobaczymy. W lesie można zdjąć maseczkę.
Kontynuując, dlaczego skończyłem w sumie Lego? I kiedy kolejny odcinek Lego, bo w sumie takie najczęściej komentarze widzę w tym kanale. Po prostu Lego, jak robię, to, to, to było dla mnie mega czasochłonne. Dla nas nagrywanie takiego odcinka, na przykład Trudne sprawy, Dlaczego ja, W jedenaście, mniej czasu na to zajmuje, to jest jedno, a po drugie to o wiele więcej frajdy mi sprawia, bo wiem, że to więcej ludzi ogląda. Bo na Lego Karol Studio te animacje już w sumie miały mało wyświetleń, bo najnowsza nie wiem ile miała, sami tu macie wyświetlone gdzieś. Przepraszam, nie, nie lokuję tego produktu, tylko że nie było Coca-Coli w sklepie. I nie chcę mówić nazwy tego napoju, ale sami wiecie. Ale nie było coli, Coca-Coli, więc przepraszam. Do komentarzy, kiedy animacja Lego? E, animacje Lego, nie wiem czy kiedyś jeszcze będą. Na pewno będą. Pożegnalne, na pewno. Albo będą jakieś takie powtórki. Może najlepsze momenty zrobię w sumie, to by było dobre nawet. Jeśli chcielibyście taką kompilację najlepsze momenty w animacjach Lego, to śmiało piszcie. <laughs> Czy to się w ogóle nagrywa? Kurde, bo nie wiem, bo nie mam podglądu. Dobra, nagrywa się. Może zmieni kadr. Kontynuując. Czekajcie. Koleżanka do mnie pisze. No tak, kotek. Yy, co tam u ciebie, kochanie? Tak? No, jesteśmy razem. No, to są takie żarty, spokojnie, takie wiecie. Vlogowaty dowcip. Kurde, Adam mówi, że nie chce wyjść z domu, no. Adam, jeśli to oglądasz, to to, to oglądasz. Nie musi pani sprzątać.
Czemu?
Nie, nie, nie zwracam na to uwagi, spokojnie.
A, okej.
Bo ja wiem, że ludzie czasami, ja sam tak mam.
Nie, na trawniku właśnie bardziej to tak. Tak.
No ale moi drodzy, zaraz mi się karta pamięci skończy. Ja to nagrywam już od jakoś, nie wiem, dwudziestu minut to trwa. Widzicie, tak to jest w lesie. Do tych animacji Lego, um, może kiedyś zrobię animację Lego, ale czemu skończyłem, to już wam mówię. Po prostu teraz jak mam czas wolny, to od razu idę na dwór nagrywać paradokumenty. Kiedyś jak miałem czas wolny, to wiadomo, animacja Lego się zajmowałem. W pewnym momencie robienia animacji Lego już, nie wiem, tak zdałem sobie sprawę, że no, że bardziej lubię robić takie właśnie paradokumenty. Dlatego pamiętacie nawet ten moment, kiedy ogłosiliśmy, e, znaczy kiedy ogłosiłem na tym kanale, że nowy kanał jest. To było chyba się rok temu w sumie. Od momentu założenia tego kanału Karol Studio Films w sumie powstało tylko kilka animacji, no, no co się dziwić, bo w sumie też ważnym argumentem jest, e, znaczy dla nas, że po pierwsze jak robiłem animację Lego, czyli dla mnie to też były trochę straty, bo wiadomo, kupować nowe zestawy Lego, bo w każdym odcinku, jak mogliście zobaczyć, były często inne figurki albo inne scenerie, inne domki. Dlatego to było dla mnie też kosztowne, a z kanału Karol Studio Films mamy, no co tu mówić, no zarabiania, ale to w sumie chyba każdy już wie, bo są reklamy. Ogólnie zapraszam na kanał Karol Studio Films, macie link w opisie. Eee, wbijajcie to do mnie na Insta, czy to chcą. Może kiedyś animacja się jeszcze pojawi Lego na kanale, może zrobię jakiś specjał. Dobra, na tysiąc pięćset subskrypcji robię animację Lego, obiecuję wam to i taką długą. No to co, jeśli wam się spodobał vlog, to będę robił więcej vlogów. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę.
No i co mam wam mówić? Oglądajcie nowe filmy, bo w- kolejne vlogi, bo szczerze mówiąc będę robił tego więcej. No i co? Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. Miłego. Dobra, zaraz posprzątam. I ostatnie ujęcie na naszą piękną architekturę polską. Czyli tama zrobiona pewnie prawdopodobnie przez yy, wiadomo jakichś panów, bo widzę, puszki są. No pięknie, pięknie. Widzę, nawet ktoś płot wyrzucił, bo to jest płot widać. Dobra, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. Oglądajcie nowe vlogi, bo w sumie będę robił tego więcej, bo to nie jest takie złe. W ciepłe dni zarąbiście się robi teraz te vlogi według mnie. Dobra. Pa!